Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zagram sobie coś tutaj z wydarzeń na pewno, ale najpierw standardowo zabiorę się za kółeczko. Skórki 25%, no ja już to widzę, że 1/4 niby szans na skórkę. Nie ma szans moim zdaniem, 5 klejnotów to jest maks, co ja tutaj dostanę. Zobaczcie, 5. Mówiłem. Nie spodziewałbym się, że ta skórka tam skoczy. Oj, na pewno nie. Dobra. O, mam tutaj kogoś znajomych. Zaproszenie. Dawno nie miałem, także zapraszam. Hook 34692. Pozdrawiam cię serdecznie. I witaj znajomych. Jeżeli chcecie mnie dodać do znajomych, to macie tutaj mój numerek. Kamyk 80. Zapraszam. O, zobaczcie. Teraz widać lepiej. Dobra. Lecimy od razu, nie będę tutaj przedłużał. Co my mamy tutaj z wydarzeń? Mamy na pewno Żółwie Ninja, mamy Bot Basha i tu mamy nagrody w diamenty. Szybkie godzinę 46 minut. Och, to już jest tylko końcówka. Może sobie to zagram tylko tak, o, ale na rozgrzewkę zagram sobie Bot Bash. Dlaczego by nie? 4 graczy. 3 mapki. I lecimy. No. Czas oczekiwania 15 sekund. No, dobiera mnie i dobiera, dobiera. A ja sobie wziąłem starego skina królika ulubionego mojego. Chyba. Gdzie jest mój kurczak? Muszę mojego kurczaka z jajka odświeżyć jeszcze. Dobra. Jedna osoba wystarczy, że odpadnie i jest kolejna mapka. A ja na deskorolce będę tu zasuwał. O, wjadę sobie tutaj pomiędzy te biedroneczki. Ale dlaczego by nie? Słuchajcie. Ach, za daleko byłem. Za daleko byłem, żeby rzucić 3 pilociki. Aha. Chciał mnie kolega wyrzucić. Ale mu się nie udało. Ten jest zielony. Tego zielonego trzeba było się pozbyć, słuchajcie. O, ho, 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 ho. O, właśnie, właśnie, właśnie. Nie, nie, nie. Nie. Ach, nie trafiłem go. Tego zielonego bym się... No, pięknie wypadłem. Ładna rozgrzewka, nie? Jednak sam odpadł. A, tu kolega też wypadł. No dobra, koniec. Koniec tego dobrego. Skocz tyle razy. Zrobiłem chociaż misję, tyle dobrze na rozgrzewkę, ale to jest fajna mapka, powiem wam. Blok dash drużynami. To jest ciekawe, ale tu są Tetris, mój ulubiona, no jest moja ulubiona mapka, słuchajcie. 32 osoby. Jedna mapka. I wygrywa tylko jedna osoba. O ile dobrze pamiętam.
Czyli wszyscy muszą odpaść. No, królik. <laughs> Śmieszny jest ten królik. Dobra. No, ciekawe, jaką mapę mi wrzuci. O, poszło, poszło, no. Dalej, dalej. O. Moi drodzy, to jest dobry czas na to, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli chcecie sobie poglądać inne odcinki, to na końcu filmiku będziecie mieli odnośnik do playlisty ze Stumble Guys. Dobra, trzeba stąd zejść, bo tu zaraz będzie... Hop. Czekajcie, na niebieskim najlepiej. Najlepiej tu jest woda, ale na tym się jeździ. Co? Ale wpadłem prosto w linię. No dobra. Koniec. Przegrałem. Jeszcze zagraj, jeszcze jedną grę zagraj. Dobra, to lecimy Żółwie Ninja. Zagraj. Heh, ciekawe. Szybkie te. Szybkie potyczki będą. Coś mi, króliku, nie przynosi szczęścia. Musisz chyba te okulary zdjąć. Ja cię tak... Nagrywałem kiedyś tego Stumble Guys, to grałem w niego zdecydowanie więcej. Teraz Brawl Stars mnie pochłonął, można powiedzieć. A tej mapki to nie pamiętam. Grałem w nią parę razy, ale... 8 graczy tylko jest dobra. I pierwszy... Okej. Pizza. A, nie zdążyłem pizzy. Ach, zatrzymałem się na przeszkodzie niestety. No dobra, jestem ostatni? Nie. Tam mogłem sobie przeskoczyć, spróbować przynajmniej. Tu nie wskoczyłem w sumie. Tutaj ktoś wpadł do wody przy mnie. Czy ja jestem ostatni? Chyba nie. On była znowuż tutaj ninja. Ninjo. Ninja. O, w co ja wpadłem? Ej, ej! Nie w tą stronę. Kamykos, nie w tą stronę. Oj, odpadłem. Przeszło 8 graczy, ja byłem ostatni, niestety. No, coś mi nie idzie. No, ja tej mapki nie umiem grać, przyznam szczerze, nie umiem. Mhm. Czyli... A, z 16 8. No dobra, no, czyli nie byłem w ósemce. Ale za to widziałem, że ktoś mnie tu zapraszał. Pozdrawiam serdecznie, kolego Wojtek.
Czy ty jesteś jeszcze tutaj? Grupa. Zaraz, momencik, ale mogę dołączyć na pewno. A nie mogę dołączyć, tak musiałem znać nazwę pokoju. Ale zagraj wydarzenia. Szybkie przebywanie. No dobra, spróbujmy to zagrać ze znajomymi. Czy mnie Wojtek? Czy chcesz zagrać? Jest, dobra, gramy. Lecimy od razu. Także pozdrawiam kolegę serdecznie. 10 osób, dobra. Fajnie zagrać, dawno nie grałem z kimś. Fajnie zagrać sobie z kimś tą grę. Także jeżeli nie macie z kim grać, to zapraszam serdecznie do dodania mnie do znajomych. Jak widzieliście, mam parę miejsc jeszcze. No mogliby tutaj dodać jakieś takie drużyny, żeby się grało tak jak jest na przykład w Brawl Starsie, że ma się swój klan. Na pewno byłoby to urozmaicenie. Dobra, poczekam tutaj. Ale no się wpakowałem tutaj w tą... Przy wulkanie poczekać chyba, bo właśnie ta lawa tutaj mnie załatwi. Też w sumie widzę, że mogę przeskoczyć to szybciej. Nie! Kamyk! Tylko 8 osób awansuje. No. Deska mi podpowiada, że mogę, że tak powiem... No, wpadłem pięknie, nie? <laughs> Na sam koniec. Jest 4 przede mną, więc powinienem się dostać tutaj. O, dobra, jestem szósty. Rekord. Minuta. To mogłem to zrobić w 40 sekund pewnie. Tak gdybym się postarał. Dobra, lecimy kolejną mapę. Teraz chyba żółwie ninja, tak? Wojtek przeszedł, widziałem, tak. O, Wojtek, jakiego masz skina fajnego. Jakiegoś renifera świątecznego. No do świąt jeszcze kawałek jest, także lecimy następną mapę. Jakby Disco Drop było na końcu. Albo Mr. Beasta, albo nie wiem, Honey Drop, albo Space Drop. To by było na pewno. Zjadłem i poleciałem przez to daleko, widzicie? Aha, no tutaj nie trafiłem niestety. No to już mam. No to już mam, jest po mnie. A tu wyprzedziłem kolegów.
Ach, nie udało się tam doskoczyć. Trzeba było od razu tam tak próbować. Wojtek jest przy mnie. Stałem pizzo, energię strzała. Tam mogłem na skróty pójść, wiem. No właśnie. To tak jest, jak się kończy. Chciałem na skróty i bym tak właśnie wpadł do wody, i tak wpadłem. 30 sekund. No są gracze przede mną na pewno. No. Joch, ale był fart. Ale szczęście mi się, że tak powiem, udało. Nie, nie w wodę. Nie w wodę. Dobra, uwaga. Czy jestem czwarty? Uff. Przeszedłem. No. To chociaż na koniec odcinka będę w finale. Dzięki, Wojtek, mam nadzieję, że też się dostałeś. Zobaczymy. O, kolega odpadł. Szkoda, no. A tu mam jakiegoś pro, widzę. Diamentowego. No i co my tu mamy? Stumble Cove. Oj, to tego to nie wygram. To jest tak niefajna mapka. Profurkan. No tak, ktoś tutaj w piłeczką gra. I już mnie wyprzedzili, zobaczcie, nie? Dobra, nie jest źle, dogoniłem ich trochę. Dobra, chyba spadnę, po prostu będzie szybciej. Ale on wolno je biegnie, ja cię kręcę. Nie, no to tylko jeden wygrywa, także to nie mam szans na pewno. Tam już jest przed metą ktoś, o właśnie, no. Byłem czwarty w finale. No trudno, no tak to jest, 36 sekund to i tak mi nieźle poszło, wydaje mi się. Koniec rundy, koniec meczu. I niestety, moi drodzy, koniec tego filmiku. No wiedziałem, kto wygrał. Gratulacje, Profurkan 324. Posłuchajcie, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli tego nie robicie jeszcze. I co? I dacie łapkę w górę. I będziecie oglądać moje filmiki oczywiście. Także w tej chwili to będzie wszystko. Mam nadzieję, że wrócicie. Trzymajcie się. Hejka. Pa, pa.